Witam serdecznie, moi drodzy, z tej strony Łukasz M. Dzisiaj, moi drodzy, mam dla Was przesyłeczkę. Dostałem dzisiaj od firmy CARTAMUNDI taką oto dużą paczkę. Może najpierw pokrótce opowiem, o co chodzi. Wtedy jeszcze pani Asia, dla mnie pani Asia, przedstawicielka firmy właśnie CARTAMUNDI, surfowała po internecie i przypadkowo znalazła mój filmik z prezentacją kompletnej kolekcji tych wszystkich właśnie kart koszulek z polskimi reprezentantami. I tak się jej spodobał ten mój filmik, że w nagrodę postanowiła wysłać mi właśnie taką paczuszkę z produktami od CARTAMUNDI, od firmy CARTAMUNDI. Widziała u mnie na filmach, że również nagrywam z córeczką i w ramach takiej, można powiedzieć, nagrody za ten filmik, który nagrałem niedawno, dostałem taką oto dużą mega paczkę. Jak już możecie zobaczyć, jest również moje imię, nazwisko na niej. I co, z tego miejsca chciałbym Asiu, bo teraz już przeszliśmy na imię, po imieniu. Serdeczne podziękowania, Asiu, za taką mega paczuchę. Z tego, co tam czytałem na wykazie, bo tutaj na paczce był wykaz, co w środku jest. Powiem Wam, no, jest tyle różności, głównie gier, które uczą nasze dzieci myślenia, liczenia i tak dalej. Otworzę ją teraz i mniej więcej każdą grę Wam pokażę, co w środku. Ja jeszcze dokładnie nie wiem, tylko na spisie czytałem, co tam jest, ale gier jeszcze nie widziałem. Teraz to sobie otworzymy i sprawdzimy, co fajnego od Asi dostałem. Mam nadzieję, że uda się coś więcej jeszcze z firmą CARTAMUNDI zaplanować w najbliższym czasie. Mam nadzieję, że ta współpraca będzie kwitnąć. I w środku mamy to, co wszyscy najbardziej lubimy, czyli folijkę, że można sobie poszczelać z bąbelkami. Ja cię kręcę, masakra. Pierwsza gra. Czytanie zegara. Tak to wygląda. Fajnie można do ręki to chwycić. Czytanie zegara. Dalej. Rysowanie z użyciem cyfr.
Tutaj są też pokazane, ile osób może w to grać, ile czasu potrzeba po prostu, żeby grać i jaki wiek. Plus 7, plus 6. Moja córa ma prawie 4,5, ale jest na tyle mądrą dziewczynką, że na pewno większość będziemy grać. Postaram się z nią nagrywać jakieś tam filmiki z każdej gry, jak gramy tutaj plus 4 i to jest kolory i kształty. Naprawdę, Asiu, masakra, mega. Dzięki, dzięki, jeszcze raz dzięki. Pisanie liter plus 5. Co dalej? Gra Memo 2 w 1 z polską reprezentacją. Patrzcie. Czyli to już jest piąta gra. Szósta. Quedo, czyli Cluedo. Coś takiego. I to jest powyżej 8 lat gra. Czyli w sumie jest duża rozpiętość wiekowa dla tych gier. Złota kadra, zestaw dwóch talii kart do gry. Popatrzcie. Czyli to już jest siódma gra. Monopoly Junior plus 4, czyli akurat dla Paulinki. Kraina Lodu plus 5. Połącz płatki śniegu, które stopiła Elza. O, to co z Paulinką najbardziej lubimy, czyli zgadywanie kto to. Plus 4. Bardzo fajna gra. Monopoly Deal plus 8. Czyli to jest już dla starszych dzieciaków. Więc tu jest na dobre kilka lat różnych gier. No i jeszcze 4 rodzaje kart. Pierwsze. Czarny, Piotruś i Memo. Wszystko oczywiście to jest firma Cartamundi. Dalej. Mistrzowskie rozdanie. 55 kart do gry z polskimi reprezentantami. Dalej. Gra piłkarska 2 w 1. Łączy nas piłka.
I ostatnia gra Multiplication, mnożenie plus 6, czyli dla dzieci powyżej 6 roku życia. Pusto, ale nie wiem, jak mam Ci dziękować, Asiu, za to wszystko. Pisaliśmy już troszeczkę. Mam nadzieję, że uda mi się odwdzięczyć chociaż w jakimś małym stopniu. Czyli jeszcze raz, moi drodzy, 4 talie kart do gry. Później mamy tutaj takie 4 malutkie gry. Uj, o, zaraz mi spadnie. Tutaj dwie takie czerwone i dwie żółte. To już mamy 8. Tutaj zestaw kart, dwie talie. To jest 9, tu jest 10. gra, Memo, 11, 12, 13, 14 i 15. Masakra. Takiej przesyłki to jeszcze nigdy nie dostałem od nikogo. Dzięki, dzięki i jeszcze raz dzięki, Asiu. Tak więc, moi drodzy, możecie się wypowiadać w komentarzach, co myślicie o tej przesyłce, bo dla mnie to jest mega bombastyczna, smerfastyczna przesyłka. Będziemy mieć co z Paulinką grać, nagrywać. Jak wiecie, co jakiś czas wrzucam filmiki z córeczką, więc tutaj zobaczymy, które z tych gier uda się razem z nią nagrać, które po prostu będzie rozumieć. No i co? I jak będzie jakiś filmik nagrany, to oczywiście wrzucam. Dzisiaj to wszystko na filmie. Łapeczki w górę. Dziękuję serdecznie. Pozdrawiam, trzymajcie się i cześć.